Z tej strony Przemek i dzisiaj właśnie i dzisiaj kolejny odcinek z tamtego.
Mateusz!
I właśnie ze mną jest Mateusz, jak widzicie, on tu siedzi na lampie.
Dobra, nie siedzę na lampie, tylko na kanapie, drodzy widzowie.
No właśnie, i ten odcinek będzie fajny, bo będziemy, wiecie co?
Opowiadać kawały z misiem! Chodź, opowiadamy.
No właśnie, jeszcze będziemy układać puzzle.
No to chodź, chodź.
Coś dla... I jeszcze będziemy grać w Chińczyka. Będziecie patrzeć, jak gramy.
Muszę ustawić telefon, żeby widzieli. Dobrze, opowiadam misiom kawały.
Chodź do pokoju. Oto misio. Ui.
Tu zaświecę, żeby było lepiej.
Nie mamy lampę.
No.
I wiesz co, czekaj. Ale poczekaj no. Potrzymaj kamerę.
Chodź.
Dobra. Dobra.
Jak widzicie, to jest Przemek.
No właśnie. I teraz może misio opowiadać kawały.
A wiecie dlaczego świnia nosi majtek?
No. <laughs>
Bo ma włosy pod spodniami. Pod dupą.
Pod dupą, słyszeliście?
I świnie, czyli drodzy widzowie,
Ej, a może misiu opowiesz, jak się rodzą małe świnki? Czyli prosięta?
Dobra. Prosięta poszły do wilka, a wilk na to.
Nie, nie o to, że jak się urodziły prosięta z brzucha matki.
Prosięta się urodziły z brzucha matki, ale nagle...
Ale jak się rodzą?
I się rodzą. Ale jak się urodził, to spotkały pewnego wilka!
Nie! O to chodzi, że w rodzeniu, patrzcie. No, jak się ożenicie, co nie?
To ty opowiedz, misiem.
To wiecie, co robicie. Bujacie się, coś tam, co nie?
Ty powiedz swoim głosem, misia.
Co nie? Dobra. Właśnie, drodzy widzowie, jak się...
On ma siedzieć.
Dobra.
Tu w środku.
Dobra. Drodzy widzowie, wiecie co?
A nie powiedzieliśmy, żeby postawiły 50 tysięcy łapek w górę. Drodzy widzowie, postawcie 50 tysięcy łapek w górę, to będzie i subskrypcji.
I subskrypcji.
To będzie kolejny filmik Przemka i Mateusza.
No właśnie. No i właśnie, jak chcecie wiedzieć, jak się rodzą dzieci, to właśnie, już wam mówię. W brzuchu wtedy się robi okrągłe jajko, które się nazywa ciąża. I wtedy
Ciąża.
Ciąża.
W ciąża, co nie? I wtedy ciąża i wtedy musicie jechać do szpitala z żoną i wtedy musicie poprosić, mówicie doktorowi, że jesteście w ciąży.
Ciąża. Ciąża. No. No.
W ciąży
Właśnie tak.
i wtedy musi doktor zrobić operację, co nie wyjąć dzieci, a wtedy musicie z nimi się opiekować. Koniec!
I drodzy widzowie, teraz gramy w Chińczyka.
I to właśnie było. No, a mieliśmy układać puzzle.
Tylko... Ale najpierw Chińczyka. Dobra, ty zajmij czymś widzowie, a ja odpowiem Chińczyka.
Więc patrzcie, widzowie, jak gramy w Chińczyka, chodź.
Nieważne!
Będziemy grać w Chińczyka. Patrzcie, widzowie. Oto plansza od Chińczyka. Czekaj, ja sobie będę tutaj.
Gdzie postawiłeś telefon?
Ja będę czarnymi.
Dobrze.
Dobra.
O. Dobrze, drodzy widzowie, a ja będę niebieskimi.
To jest kobieta, ale trudno się mówi.
Ja chcę być akurat kobietą może.
Dobra.
A kobiety zawsze mają pierwszeństwo przecież, więc dobrze, że wybrałem kobietę. Dobrze, no to ja pierwszy.
O, i szóstka, więc.
Zobaczcie widzowie, 6.
Szóstka.
Uuu, 4, no to wychodzę jednym. Uuu, emocje.
I szóstka.
Uuu, dobrze.
Szóstka. I dobra.
Jak trafi... Tak samo jak ja.
No właśnie.
Uuu, jedynka, to wychodzę kolejnym.
Jedynka. O, jedynka. Ja...
Ej no! Czego ty mnie naśladujesz?
Nie się...
1.
Jeden, a ja? O, szóstka.
Wyłazisz. Może jeszcze jeden wyjdziesz.
5.
Wychodzisz.
Nie, idę 10 do przodu.
11, 10, 10.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Drodzy widzowie, teraz ja rzucam Mateusz Kotowski.
O, jedynka.
Uuu, 1. Yeah, baby. No to jeszcze raz.
Szóstka. Patrzcie, widzowie.
Ja cię tu zaraz upoluję, ty myszko jedna.
O!
Zębata. Ile? 6, 6 i 5?
12. Nie, 6, 1.
To 7.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
No to teraz ja. Uuu, trójeczka.
O, 3!
Nie, raz, dwa, trzy.
No właśnie, i jedyneczka.
Ej, a chyba widzicie naszą planszę, no nie, widzowie?
No widzą, widzą planszę. Proszę.
<laughs> Dobra, nie, nieważne, to nie było na planie.
O, jedyneczka!
1.
O, 3. Raz, dwa, trzy.
Uj, ale śmierdzi. 1.
Jedyneczka. Śmierdzi 4.
Śmierdzi gówno.
Raz, dwa, trzy, cztery. Śmierdzi gówno. O, piąteczka. 3.
Idę się wysikać.
Raz, dwa, trzy.
Drodzy widzowie, idę się wysikać. Przemek, poczekaj, bo ja idę się wysikać.
Dobrze, poczekajcie widzowie na Mateusza. Na razie będzie krótka przerwa. Nie. No więc widzowie, drodzy widzowie, no fajnie jest i widzicie naszą planszę.
Ej, muszę pokazać widzom na mój siurek.
No, nie. <laughs> Nie! Zepsułeś mi karierę!
Dobra, to nie.
No to
6.
i 10.
10.
A nie! Nie, idziesz.
10.
A no. Dobra, 3. Raz, dwa, trzy.
No to ja 2.
Drodzy widzowie, na pewno.
Drodzy widzowie, ja już jestem.
O, piąteczka, piąteczka, widzicie?
Ej, a co to takie czerwone miga?
No bo to jest wtedy, jak się nagrywa.
No dobra.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Raz, 3.
3. Jak widzicie, widzowie, zdropnąłem szóstkę i...
Piątkę to 11 drapnąłeś. Aż 11.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11.
5.
Jestem bezpieczny.
4.
Baby. O, 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
2, 3, 4, 5. Jesteś bezpieczny. No to albo ty mi teraz się ruszasz, albo tym.
Dwoma. Tył, tył.
To radziłbym ci tym.
Wiem.
Cześć.
Szósteczka.
Zobaczcie, drodzy widzowie, szóstkę.
No, szóstkę. I
I piąteczka.
11.
No teraz jest 11.
5. No to 3, 4, 5.
Ty miałeś bicie 5. Ale za późno.
O, 6, widzicie?
6. Zobaczcie, drodzy widzowie, szóstka. Trójka.
Piątkę miałeś.
Trójka to 9.
O, szóstka, widzowie, widzowie, szóstka.
2, 3, 4, 5, 6. Tutaj bliżej pokaż mi.
I 8 idę do przodu.
No, 8. Którym chcesz?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No, trudno się mówi.
Jedynka. No trudno się mówi.
I 4. Raz, dwa, trzy, cztery.
Uż, kurde, goni mnie.
O,
Jedyneczka, kurde, muszę uciekać.
Jedynka. Bez dwuja.
Kurde. Dwa, Boże, teraz jak na tych jedynkach i dwójach będę leciał, to na pewno mnie złapie.
Dwuja. Raz, dwa, trzy, cztery.
6.
Cztery tylko i sześć.
6. 6, drodzy widzowie.
O kurde, widzowie, właśnie Mateusz wywrócił niechcący telefon.
Kurde. Dobra, ja mam 8. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Szóstka! Szóstka!
No to dobrze, dawaj jeszcze raz.
I szóstka!
12. 5, 13, 14, 15, 16, 17, 17.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. A tym stoisz tu.
No to...
No to 2.
O, no szkoda.
Raz, dwa, no.
No trudno się mówi, co nie? O, szóstka.
Wszystkie.
Osiem.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Raz.
1. 4. Na brokuły.
Na warzywne brokuły. Raz, dwa, nie. Trzy, trzy, cztery. Czwóra i zbijasz.
Trzy miałaś.
Nie jestem tutaj.
No to teraz 4.
Zbijasz.
No widzę, to wiem, mam szczęście.
No trudno się mówi. Dwuja. Raz, dwa.
Dobra, teraz muszę uciekać do chaty, bo mnie złapie jeszcze. Boże, na jedynkę to na pewno ucieknę jak kura pazurem.
Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
To ci brakuje 7. O.
Dwuja. Raz, dwa.
No to ci brakuje raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 ci brakuje.
Kurczę.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
No to piątka. No to.
Tutaj.
No trudno. Widzowie, widzicie, nie oszukujemy. O, trzy, widzicie? A ja dwuja.
2.
Czemu ja same dwuje? Raz, dwa.
Ej, chyba długo nam zejdzie z tym Chińczykiem. Może będziemy tego Chińczyka nagrywały z godzinę. 5.
Pięć. I jedynka!
Chowasz się.
Wychodzę.
Albo chowasz się tu do mnie. Ale wolę już tak, no.
O, trzy.
O 4. Raz, dwa, trzy, cztery.
Nie, Przemek. Mogłaś tym.
O kurde.
3.
1.
Powolniej tu.
Szóstka!
To jest raz. Dwuja. Drodzy widzowie, teraz
8. 8. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8.
szóstka!
Szóstka.
Szóstka!
O mamo! O mamo!
I trójka, 9.
Trójka.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Musisz uważać.
Nie. Zbijam!
Nie, nie zbijasz.
Zbiję!
Ty stoisz tu, ja stoję tu.
Zbiłem!
Nie zbiłeś.
Zbiłem cię w noch.
Ty mnie zbiłeś. Nie, nie ma oszukiwania. Drodzy widzowie, Przemek oszukuje.
Ale w tej grze teraz można oszukiwać.
No dobra, ale ja i tak. No to ja stoję tu.
Nie?
O. Jak w tej grze można oszukiwać? Teraz ja. Jeden. O, o. Ej!
Można oszukiwać. Małpa. <laughs> Szóstka. I... Tu, tu, tu.
Bym, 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 bym. Tu, tu, tu. No to zakończyliśmy Chińczyka teraz.
Puzzle.
Nie puzzle, co innego. Dobra, musimy schować, drodzy widzowie. Daj, Przemek, te wielki.
Masz. Jedynka.
Dobrze. Ale nie puzzle teraz, co innego. Gra pyta.
Nie. Tak się. A patrzcie, wiecie co można jeszcze wygrać w konkursie? Potrzymaj. Patrzcie widzowie, poczekajcie.
Ej, ty wiesz, że już nagrywamy 14 minut 34 sekundy?
O taką maseczkę na twarz, którą nie jest na koronawirus i patrzcie, tak. Jak chcecie, to możecie sobie przeczytać.
Proszę.